W ostatnim ćwiczeniu będziemy sobie chcieli region pośladka z kolei powzmacniać. Jest to ćwiczenie, które pokazujemy na samym końcu i dokładnie w takiej kolejności byśmy te ćwiczenia chcieli wykonywać, ponieważ będzie to ćwiczenie najtrudniejsze, czyli chcemy je wrzucić dopiero jak te dolegliwości bólowe się zmniejszą. Wiemy, że takie wzmacnianie obszaru pośladka ma bardzo fajny wpływ na dolegliwości bólowe związane zarówno z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, jak i z podrażnieniem nerwów w obrębie pośladka. Ćwiczenie wygląda w ten sposób, że musimy sobie skręcić miednicę delikatnie do przodu, zrotować stopę do góry na zewnątrz i z tej pozycji będziemy sobie wykonywać ruch odwiedzenia i wyprostu do tyłu. Chwilka przytrzymania i powrót.